Hej, z tej strony FPL Brothers i Konrad.
Michał?
W tym wideo chcielibyśmy Wam bardzo krótko przedstawić nasze wybory na kapitanów na 18. kolejkę. Jak widzicie, mamy tutaj porównanie. Wybraliśmy 8 zawodników, którzy według nas mają największe szanse wystrzelić w 18. kolejce. Nie ma zawodników Liverpoolu, Liverpool nie gra i zawodnicy Liverpoolu nie będą punktować w tej kolejce. To może zacznijmy od samej góry. Alli. Co myślisz o Alli?
Myślę, że ciekawa opcja, na pewno do rozważenia, jeśli chodzi o wystawienie w zespole, czy też kupienie tego zawodnika. Co do kapitana, spośród tych zawodników wydaje mi się, nie jest to dla mnie faworyt, ale ten mecz może się różnie potoczyć, bo mecz, przypomnijmy, Tottenham-Chelsea czeka nas w tej kolejce. Chelsea ostatnio w dołku, grają też na wyjeździe. Co prawda nieźle im te wyjazdy szły, ale ostatnio ciężko przewidywać, czy to się utrzyma. No i teraz pytanie. Wydaje mi się, że ten mecz może być otwarty i wtedy na pewno, jeżeli będą bramki dla Tottenhamu, to Alli potencjalnie może mieć w nich udział.
W ostatnich czterech meczach tylko jeden blank, czyli mamy w ostatnim meczu 2 punkty, ale wcześniej było 9, 9, 15. Rzeczywiście z Chelsea u siebie, natomiast trzeba też powiedzieć, że aż 10 strzałów w ostatnich czterech meczach Alliego, z czego 7 w światło bramki. Tak więc mimo wszystko wydaje się, że to jest taki może niebezpieczny wybór, ale jest spora szansa na to, że Alli dobrze zagra. Co myślisz w takim razie na przykład o Sonie, czyli jego koledze z zespołu?
No, Son na tle Alego wydaje mi się ma trochę większy potencjał, jeśli chodzi o asysty. On bardzo dużo szans w ostatnich czasach kreował, aż tutaj mamy 8 sytuacji stworzonych, z czego 4 były tak zwanymi dużymi szansami w ostatnich 4 kolejkach, czyli tak średnio jedna na mecz, a przypomnijmy, że te szanse to są takie właśnie, po których spodziewamy się gola po prostu. I rzeczywiście Son miał 3 asysty w tym czasie, tylko jeden gol. Wydaje mi się, że z tej dwójki osobiście preferowałbym Sona, głównie dlatego, że właśnie wydaje mi się, że od niego mamy cały komplet i asysty, i gole.
No ale dlaczego?
Oczywiście
Jeżeli weźmiemy 4 ostatnie mecze, Alli ma 3 gole, 2 asysty, Son ma 1 gola i 3 asysty.
tak, no w tych wynikach rzeczywiście tej różnicy nie widać, natomiast wydaje mi się, że te liczby tak zwane underlying stats, tak, czyli to właśnie ile podają, ile szans stworzą, jakiej jakości są te szanse, przeważają tutaj za Sonem, czyli wydaje mi się, że w dłuższej perspektywie Alli raczej tych asyst powinien mieć mniej. Oczywiście to tylko przewidywania, więc Alli pokazuje, że jest w formie i na pewno może, jeżeli utrzyma formę, to może dalej trochę tak zwany, mówi się, że overperformuje, tak? Czyli trochę robi ponad to, co by wynikało ze statystyk. Dla mnie pewniej bym się czuł, dając opaskę Sonowi, gdyby ktoś z Was miałby obu tych zawodników. Natomiast nie uważam, żeby dzieliło ich wiele.
Okej.
Ings, czyli zawodnik z Tottenham, Southampton. Southampton gra na wyjeździe z Aston Villą. Aston Villa wpuszcza dosyć sporo bramek, grają u siebie, ale Ings jest niesamowicie regularny. To znaczy, to nie jest zawodnik, który strzeli 2 gole, 3 gole, który zaliczy hat-tricka, natomiast on jest bardzo, bardzo, bardzo regularny w tym, ile punktów, ile goli zdobywa. Czyli pewnie jako kapitana nie liczylibyśmy na to, że odpali potencjał, który mają na przykład Alli czy Son, natomiast wydaje się, że jest duża szansa na to, że Ings znowu strzeli. Co o tym sądzisz?
Tak, no grają co prawda na wyjeździe, ale z Aston Villą, która w defensywie no plasuje się zdecydowanie na samym dole jakby tabeli. Niesamowicie dużo strzałów na bramkę pozwalają oddawać przeciwnikom. Wydaje mi się, że Ings może na tym bardzo skorzystać. Ostatnio miał trochę pecha, bez punktów, ale tak naprawdę wcześniej seria fantastyczna, co mecz to bramka. I przy okazji, jak już zdobywa te bramki, to często zbiera bonus, więc to warto też podkreślić, że nie jest 6, tylko 9 najczęściej punktów.
Ale on też strzela po jednym, nie? On nie strzela dwóch bramek, on strzela jedną bramkę. No rzeczywiście w tych 4 ostatnich meczach strzelił 3 bramki.
Zgoda, ale jak już zdobywa bramkę, to często też zgarnia bonus i często jest to 3 punkty bonusu, a to no jednak znacznie poprawia. 6 a 9 punktów to jednak jest spora różnica, mi się wydaje, bo to tak jakby dołożył asystę, tak?
To jest też w ogóle ciekawe, że rozpatrujemy na kapitana zawodnika, który kosztuje 6,4 miliona, nie uważasz?
Tak, ale prawdę mówiąc, patrząc na jego regularność w ostatnich meczach, oczywiście wiem, ostatni blank, ale to był pierwszy blank od chyba 5 meczów, o ile się nie mylę, i naprawdę miał pecha, bo spokojnie mógł strzelić bramkę.
A tamte blanki wcześniejsze, które miał, to o ile dobrze pamiętam, to były City i Leicester.
Tak, miał też wtedy trudne mecze, więc naprawdę, no, ostatnio miał naprawdę pecha. Kto widział jakieś tam urywki, to wie, że trzepotała bramka od strzału w słupek i poprzeczkę, gol cofnięty przez VAR po rzekomym faulu, także naprawdę miał dużo pecha i wydaje mi się, że Aston Villa może być powrót do punktów.
Też tak myślę, całkiem prawdopodobne jest to, że Ings strzeli gola. I mój koszmar, czyli Kevin De Bruyne, KDB. Manchester City nie wygląda tak przekonywująco. Jeżeli jest jeden zawodnik, który jest regularny, który się wyróżnia, to przede wszystkim KDB. Pomijając sam fakt tych 19 punktów w ostatniej kolejce, to jest zawodnik, który w 4 ostatnich kolejkach stworzył 16 szans dla swoich kolegów, tak? I tylko i wyłącznie z tego powodu, że zawodnicy City nie kończyli jego podań, to on nie miał tam już, nie wiem, z 10 asyst w ostatnich 4 meczach. Tak więc te punkty, kiedy miał 1, 3, wcześniej 10, to pokazuje tak naprawdę, że KDB gra niesamowicie, niesamowicie równo i zdobywa sporo punktów. Ciężki mecz. Mecz u siebie z Leicester. Czy Bierzesz pod uwagę KDB jako kapitana, bo masz go w swoim zespole, więc już bezpośrednio mogę Cię zapytać.
Tak, szczerze mówiąc nie. To znaczy, gdybym miał pewność, że Guardiola wystawi De Bruyne znowu w tej trójce z przodu na skrzydle, to byłoby to bardzo kuszące, bo pomimo tego, że Leicester...
Bo on tak zagrał w ostatnim meczu, nie?
Tak. I widać było, że naprawdę grał mocno z przodu, wysoko. Nie zdarzało mu się to w wcześniejszych meczach. No i oczywiście te jego bramki były z dystansu, więc można powiedzieć, że może nie do końca to było to, co zadecydowało, ale wydaje mi się, że ogólnie w tym meczu on mógł mieć jeszcze więcej i tak naprawdę ciągle był zaaferowany w te poczynania ofensywne, nie tylko już jeśli chodzi o kreowanie sytuacji, ale również właśnie strzelanie. Często właśnie sam decydował się na uderzenie na bramkę i gdybym miał pewność właśnie, że Guardiola go w tej roli wystawi znowu, to wydaje mi się, że mimo tego, że Leicester ma dobrą defensywę i po tym meczu ciężko coś przewidzieć, to byłoby to kuszące. Natomiast ponieważ nie wiem, być może wróci do swojej roli bardziej, no może nie z tyłu, ale w tej, no jednak jako ten środkowy pomocnik, który kreuje szansę, rzadko zapuszcza się w pole karne, no to tutaj będziemy pewnie jakby zależnie od tego, jak jego koledzy z zespołu będą kończyli jego podania. A tutaj z tym bywało różnie, z Arsenalem oczywiście pewne zwycięstwo 3-0, ale umówmy się, to był spacerek dla City, mecz z Leicester może być trudniejszy.
Ale jest chyba duża szansa, że mimo wszystko po tej ostatniej kolejce dużo osób go będzie dawało na kapitana.
No tak, to jest oczywiście taki, po angielsku to się mówi ładnie recency bias, tak? Czyli jesteśmy trochę uprzedzeni tym, co było w poprzedniej kolejce, pamiętamy te 19 punktów i no trochę to... Wydaje mi się, że gdyby nie zdobył tych 19 punktów, to nie wiem, czy dzisiaj rozmawialibyśmy o Kevinie De Bruyne.
Myślę, że nie byłby na czele listy najczęściej kupowanych zawodników, tylko najczęściej sprzedawanych zawodników.
Tak, bo też był przed kolejką, tak?
Dobra, i teraz przejdźmy na drugą stronę boiska, czyli Leicester. Mamy naszą gwiazdę FPL-ową w tym sezonie, czyli Jamie'ego Vardy'ego. Tu kompletnie chyba odwrotna sytuacja, czyli mamy gościa, który punktował miał jakąś niesamowitą serię meczy z co najmniej jedną bramką. Zaczęło się od tego 9-0 na wyjeździe z Southampton, kiedy Vardy zdobył 20 punktów i w ostatniej kolejce trochę się to zmieniło, to znaczy Vardy zapunktował z Norwich, zdobył tam asystę, no to była asysta FPL-owa, ale 5 punktów. I teraz grając na wyjeździe z Manchesterem City, wydaje mi się, że karta może trochę się odwrócić i mało osób spojrzy na Vardy'ego jako realną opcję na kapitana. Co ty o tym sądzisz? Masz też Vardy'ego w swoim zespole, więc czy odważyłbyś się wystawić go na wyjeździe z City?
Na pewno spodziewałbym się, że nie będzie 3 milionów ludzi go kapitanowało. O ile coś zmniejszy, to zobaczymy. Ja osobiście tego nie zrobię. To może pokarać, bo wydaje mi się, że Vardy będzie miał swoje szanse. Ta defensywa City nie jest takim jednolitem, takim, no nie jest po prostu tym samym, czym była z Laportem w zeszłym sezonie. I wydaje mi się, że to może nas pokarać, ale z drugiej strony, nie wiem, mam coś takiego w sobie, być może jest to właśnie błędem, ale kiedy widzę, że ktoś gra na wyjeździe z Manchesterem City, to jakoś nie mogę się przekonać do tego, żeby dać mu opaskę.
Ciężko.
Po prostu widzę, że to może być tak, że City będzie chciało pokazać, że to oni walczą, są faworytami do tego drugiego miejsca, bo już nie sądzę, żeby liczyli na pierwsze w tym momencie. I będzie taki solidny pokaz siły, więc różnie to się może potoczyć. No nie spodziewałem się, żeby Vardy rozbił bank po prostu i czy strzeli jedną bramkę, jest to bardzo możliwe, ale wydaje mi się, że idąc w inne opcje możemy więcej zyskać.
No tak, no to teraz na przykład popatrzmy na Rashforda, czyli Manchester. Manchester gra teoretycznie z łatwym przeciwnikiem, czyli z Watford na wyjeździe, ale tutaj wiele było mowy o tym, że Manchester miał świetne mecze z drużynami z tego klasycznego top 6 i kiedy grają rzeczywiście z kontrataku, to Rashford, to Martial dochodzą do tych pozycji i są w stanie łatwiej zdobywać bramki. Kiedy to z kolei oni muszą kreować tą grę, to już to wygląda nieco inaczej. Widzieliśmy to też w poprzednim meczu z Evertonem, kiedy bardzo mocno napocili się, żeby zdobyć chociaż jeden punkt. I teraz pytanie, czy Rashford, będący z pewnością w świetnej formie i pokazują to statystyki, czy możemy mieć pewność co do tego, że Manchester znowu będąc drużyną kreującą sytuację, a nie grającą z kontrataku, będzie w stanie zapewnić Rashfordowi pozycję, z których on będzie mógł strzelić bramkę?
No tej pewności na pewno nie ma. Jest ten właśnie ten mankament, że Watford być może wyjdzie dosyć defensywnie ustawiony. Oni myślę zdają sobie z tego sprawę, że United najlepsze jest z kontry, więc zobaczymy, jak to się ułoży. Wydaje mi się, w tym momencie mam Rashforda na kapitanie, jeszcze się nad tym zastanawiam. Jest to głównie decyzja ze względu na formę. No przeciwnika też, no jednak to jest Watford, tak? Ale mam w pamięci to, o czym mówisz, tę grę z kontry i te problemy, kiedy drużyna siedzi głęboko i się broni. Natomiast trzeba zauważyć, że w sumie w ostatnim meczu z Liverpoolem dwa gole Liverpoolu po dwóch kontrach. Więc potencjalnie, jeżeli Watford u siebie będzie chciało ugryźć Manchester i pozwolą sobie na pójście do przodu, to ta okazja dla Rashforda może być, nawet właśnie z kontry, pomimo tego, że teoretycznie pewnie będą prowadzić grę gracze właśnie Manchester United.
No ale też pokazują to statystyki, że Rashford strzelił 3 bramki w ostatnich 4 meczach, 0 asyst. Jest spośród zawodników, których tutaj wybraliśmy spośród tej ósemki, jest drugi pod względem liczby strzałów, czyli najwięcej ma De Bruyne 18, drugi jest Rashford 17 strzałów. Czyli to pokazuje i tylko i wyłącznie 3 duże sytuacje, tak? Czyli 3 sytuacje, które Wypracował również Rashford. To pokazuje, że rzeczywiście jest dużo próby ze strony Rashforda, dużo strzałów z trudniejszych pozycji zapewne. To wynikało z charakteru przeciwników, z którymi grał Manchester. Pytanie, czy rzeczywiście można mu zaufać. Ja Rashforda mam w drużynie. Rzeczywiście, kiedy widzi się zawodnika w formie, a Rashford jest w formie, na wyjeździe co prawda, ale z Watfordem, to myśli się o tym, żeby go dać na kapitana. Powiem szczerze, na dzień dzisiejszy jeszcze nie zdecydowałem o tym, czy dam go na kapitana, ale nie jest on wysoko na mojej liście. A zaraz obok mamy jego przeciwnika z poprzedniej kolejki, czyli Richarlisona. Richarlison, który wydaje się być w naprawdę dobrej formie od początku sezonu. Jego występy przechodzą trochę niezauważone ze względu na fatalną formę Evertonu. Everton, tutaj mamy zamieszanie z trenerem, który został zwolniony. Pytanie, w jaki sposób Everton wyjdzie na mecz z Arsenalem. Arsenal orłami to oni w obronie nie są, powiedzmy sobie szczerze. Grają u siebie, Everton gra u siebie i jako taki bardzo ciekawy wybór stwierdziliśmy, że damy Richarlisona, bo osobiście jesteśmy wielkimi fanami tego zawodnika. Zresztą tutaj na przykład Lucasa Digne'a, który też rozgrywa świetny sezon w Evertonie, ale przez to jak gra Everton nie zyskuje punktów. Czy gdybyś miał Richarlisona, bo nie masz, to zastanawiałbyś się nad tym, czy dać na kapitana?
Myślę, że tak. Znaczy uważam, że jest to dosyć odważna decyzja. Na pewno niewiele menedżerów zdecyduje się na to. Kusiłoby mnie to zdecydowanie ze względu na przeciwnika, bo Arsenal w obronie to dosyć delikatnie to ująłeś, ja bym użył trochę mocniejszych słów. No fatalne błędy popełniają w tym sezonie i wydaje mi się, że Richarlison może spokojnie na tym skorzystać. 3 bramki w ostatnich 4 meczach. Pokazał, że umie też strzelać mocniejszymi rywalami. <laughs> Pytanie, czy takim jest Arsenal. Ten mecz z Manchesterem, no niestety bez punktów, ale trzeba przyznać, że Manchester zdominował mocno Everton i kiedy Everton już miał to prowadzenie, no to zmieniła się trochę gra Evertonu. Oni też liczyli po prostu na utrzymanie wyniku, więc też inaczej rozpatrywałbym ten mecz, a to jak będzie wyglądać ten mecz z Arsenalem, też mecz u siebie. Pokazali w ostatnim meczu u siebie, wygrywając 3-1 z Chelsea, że jest ta różnica, kiedy odkąd przyszedł Duncan Ferguson. Co prawda nie wiadomo, czy już Ancelotti nie będzie prowadził Evertonu w tym meczu, ale myślę, że to może nawet dodać prospektów takim zawodnikom jak Richarlison, bo na pewno będą chcieli się pokazać.
To też od razu powiedzmy, że nagrywamy w środę, a puścimy dopiero w czwartek, więc to się jeszcze może zmienić i może Ancelotti już będzie wiadomo, czy będzie prowadził, czy nie.
Tak, ale tak niezależnie od tego, czy Ancelotti przejmie drużynę, czy nie, wydaje mi się, że Richarlison jest na pewno ciekawą opcją. Wiąże się z dużym ryzykiem, bo jeżeli on nie odpali, a odpalą te inne nazwiska, o których mówimy i raczej będą częściej wybierane, no to może się okazać, że stracimy na tym. No ale cóż, pytanie, jak bardzo chcecie zaryzykować?
Też ciekawe jest, bo Ancelotti na dzień dzisiejszy nie wiemy, kogo będzie trenerem, ale może być trenerem zarówno Evertonu, jak i Arsenalu.
Więc zobaczymy. Dobra, ostatni z zawodników, których postanowiliśmy przygotować dla Was jako potencjalnych kandydatów na kapitana, czyli Jimenez. Jimenez, który w ostatnich meczach raczej zalicza asysty, czyli jeżeli bierzemy pod uwagę 4 ostatnie mecze, no to Jimenez nie strzelił żadnego gola, miał 3 asysty. Całkiem nieźle wyglądają jego statystyki mimo wszystko, aż 13 strzałów oddanych w tych 4 ostatnich meczach, tylko 4 co prawda w światło bramki. Sporo wykreowanych szans jak na napastnika. Czy to jest rzeczywiście opcja? Mecz z Norwich na wyjeździe. Norwich całkiem nieźle pokazuje się w ataku, kreują sytuację, ale ich obrona co mecz wpuszcza przynajmniej jedną bramkę.
Tak, no muszę przyznać, że jakiś czas temu, tak na 3-4 kolejki wcześniej, bardzo myślałem, czy jeżeli będę kupował Jimeneza, mocno to rozważałem, to właśnie z myślą o tym, żeby postawić go na kapitana w tej kolejce, bo no wtedy pamiętamy, w jakiej formie było Norwich. Ale te ostatnie mecze Norwich pokazują, że coś tam w defensywie zaczęło się kleić. No, jeżeli stracili tylko jednego gola z Leicester i to na wyjeździe, no to naprawdę wydaje mi się, że nie ma w tym przypadku. I tutaj bym się obawiał, czy no właśnie, czy to jest to Norwich, które pamiętamy sprzed kilku meczów, czy mamy nowe Norwich i trzeba troszeczkę inaczej spojrzeć na rywala Jimeneza. Jeśli chodzi o samego zawodnika, to tutaj owszem, to może liczba strzałów nie jest jakaś porywająca na tle tych zawodników, ale jest ciągle dosyć wysoko w tych statystykach. Natomiast właśnie duże prospekty, jeśli chodzi o stworzone sytuacje, aż 5 dużych szans stworzonych w ostatnich 4 spotkaniach, to jest więcej niż De Bruyne.
Sporo jak na napastnika.
Dużych szans, bo ogólnie szans oczywiście więcej wykreował De Bruyne, natomiast to oznacza, że jeżeli już Jimenez znajduje swoich kolegów z zespołu, to kreuje im naprawdę klarowne szanse, więc te perspektywy na asysty są naprawdę dobre.
I tak zamykając klamrą wszystkich tych zawodników i za chwilkę jeszcze pewnie wymienimy tych, których tutaj nie ma, a którzy mogliby się tam znaleźć, to trzeba sobie powiedzieć, że to nie jest łatwa kolejka. Mamy kolejkę, w której Manchester podejmuje Leicester, Tottenham podejmuje Chelsea, Liverpool ma Blanka, Arsenal jest w fatalnej formie. Nie wiadomo, czego spodziewać się po Manchesterze United, bo widać było, że złapali formę z silnymi przeciwnikami, ale kiedy to oni muszą kreować grę, jest problem. I ciężko w tym momencie zdecydować się, na kogo postawić. Wydaje się, że oprócz tych 8 zawodników, których przedstawiliśmy, można byłoby rozpatrywać takich zawodników jak Aubameyang dla ludzi lubiących ryzyko i grających w pokera. Oprócz tego wydaje się, że w tym momencie Crystal Palace wygląda całkiem nieźle. Może Guaita w ostatniej kolejce, pomimo nieutrzymania czystego konta, zdobył 8 punktów. To jest wręcz nieprawdopodobne jak na bramkarza.
Oprócz tego może Kane. Kane ma wzloty i upadki, górki i dołki. Być może również mógłby się tutaj znaleźć. Sterling, bo z pewnością, o ile jest pewne niebezpieczeństwo rotacji w Manchesterze City, o tyle wydaje się, że ten mecz Manchesteru City z Leicester to może być taki mały mecz o wicemistrzostwo. Tak więc z pewnością Guardiola wyjdzie najsilniejszym składem i nie mamy wątpliwości co do tego, że Sterling jest w tym najmocniejszym składzie. Nie wiem, czy tobie jeszcze przychodzi ktoś do głowy, kto ewentualnie mógłby, nie wiem, Lundstram na przykład?
Gdyby grał u siebie, to byłaby to naprawdę ciekawa opcja, ale na wyjeździe wydaje mi się, że mimo wszystko Sheffield trochę gorzej się broni. Co prawda te trzy bramki akurat stracili u siebie z Manchester United, ale to był trochę dziwny mecz, jeszcze United wtedy łapało formę. Natomiast tak ogólnie wydaje mi się, że Sheffield na wyjeździe troszeczkę gorzej niż u siebie się sprawuje, więc to by mnie troszeczkę odstraszyło. Plus grają z Brighton, które ostatnio pokazuje całkiem dobrą formę. Także nie wiem, no oczywiście jeżeli wpadnie czyste konto, to widzieliśmy niejednokrotnie, że jak już wpadnie, to Lundstram wystarczy, że dołoży asystę, a czasem nawet nie musi i zdobywa jeszcze bonus, więc wtedy potencjał na dwucyfrowe, tak, liczby jest duży.
10 plus punktów.
Ale wydaje mi się, że to duże ryzyko. Wydaje mi się, że wymieniłeś w zasadzie wszystkie takie...
Tammy Abraham?
No, normalnie byśmy pewnie o nim rozmawiali.
Ja osobiście
Z racji tego, jak wyglądała gra Chelsea w ostatnich spotkaniach, trochę go pominęliśmy tutaj.
się spodziewam gradu goli w tym meczu. W sensie może się zamurują i Spursi i Chelsea, natomiast mnie się wydaje, że tam będzie grad goli. Dlatego jak patrzę na tych zawodników, których przedstawiliśmy, dla mnie dalej najbardziej przekonującymi opcjami są Alli i Son.
Na pewno są gdzieś na liście, wysoko na mojej liście kandydatów.
A z tej ósemki kogo byś ty wybrał?
Dla mnie chyba Rashford na ten moment. Rashford lub Son. Tak naprawdę Sona jeszcze nie mam w swoim zespole, ale prawdopodobnie to będzie mój transfer, także pewnie między nimi będę wybierał.
Okej. No w takim razie zobaczymy. To są nasze typy, czy nasza analiza tego, kto może rzeczywiście odpalić i kto jest ciekawą opcją na 18. kolejkę jako kapitan. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie, kogo wydajecie na kapitana, nad kim się zastanawiacie. Na pewno nie jest to łatwy wybór, tak więc z chęcią poczytamy. Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Cześć.